Witam Państwa serdecznie. Przede wszystkim tradycyjnie chciałabym podziękować za zaproszenie do udziału w kongresie, a w szczególności w tym panelu poświęconym zagadnieniom prawnym. Była to dla mnie ogromna przyjemność wysłuchania wystąpień wielu osób, które się tymi zagadnieniami zajmuje i muszę powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem. Proszę Państwa, dlaczego akurat to pozasądowe rozwiązywanie sporów konsumenckich? Nie jest to nic nowego. Ono istniało i myślę, że nadal będzie istniało. Dlaczego zatem z punktu widzenia turystyki jest to według mojej oceny zagadnienie ważne? Tradycyjnie postarałam się, że tak powiem, postawić sobie pewne pytania, na które w trakcie tego wystąpienia chciałabym znaleźć odpowiedź. No co to jest pozasądowe rozwiązywanie sporów konsumenckich? No już sama nazwa wskazuje, ale o tym za chwilę. Jakie akty prawne regulują funkcjonowanie tego systemu w Unii Europejskiej, w Polsce i w turystyce w szczególności? Dlaczego w turystyce w pewnym momencie pojawiły się zapisy w ustawie o imprezach i powiązanych usługach turystycznych, które nakładają na organizatorów turystyki między innymi obowiązek informowania konsumentów o tych pozasądowych metodach rozstrzygania sporów konsumenckich. No, trzeba byłoby wyjaśnić, co to są pozasądowe te metody rozstrzygania sporów konsumenckich. Czy one rzeczywiście ułatwiają konsumentom rozwiązanie sporu wtedy, kiedy reklamacja złożona do organizatora turystyki nie została przez niego uwzględniona lub też nie została uwzględniona w całości. No i czy organizatorzy turystyki mają obowiązek uczestniczenia w takim postępowaniu? Zacznijmy od odpowiedzi na pierwsze pytanie, czyli te pozasądowe rozstrzyganie sporów konsumenckich. Jak już sama nazwa wskazuje, jest to takie rozstrzygnięcie sporów, w którym nie uczestniczy sąd powszechny. Nie uczestniczy, czyli omija się tą konieczność przygotowania pozwu, wystąpienia do sądu. A jaki jest cel? No cel jest oczywiście konsumencki, czyli ułatwienie i uproszczenie dochodzenia roszczeń konsumenckich. Proszę Państwa, tutaj jeśli chodzi o podstawy prawne, to przede wszystkim to są Dyrektywy Parlamentu Europejskiego, właściwie jedna dyrektywa. W 2013 roku było wydane również rozporządzenie, które dotyczyło rozwiązywania tych sporów powstałych na tle realizacji umów zawieranych za pośrednictwem internetu, ale od 20 lipca tego roku to rozporządzenie już nie obowiązuje, a wszystkie spory są rozstrzygane w tym systemie ADR. Drugim takim ważnym aktem ta dyrektywa do polskiego systemu prawnego była wdrożona ustawą z 2016 roku o pozasądowym rozwiązywaniu sporów konsumenckich. Dlaczego ona jest ważna? Dlatego, że sama ustawa właśnie odwołuje się, ustawa o imprezach i powiązanych usługach turystycznych odwołuje się właśnie do tej ustawy o pozasądowym rozstrzyganiu sporów konsumenckich. No i wreszcie mamy ustawę o imprezach, jak to cofnąć, myślę, że tu, ustawa o imprezach turystycznych i powiązanych usługach turystycznych. Dlaczego tu pojawił się taki zapis? No tu trzeba byłoby wspomnieć o dyrektywie o imprezach i powiązanych usługach turystycznych, która właśnie nakłada ten obowiązek, a zatem nie jest to decyzja naszego legislatora, żeby nagle taki obowiązek wprowadzić. Była to konieczność związana z implementacją dyrektywy o imprezach i powiązanych usługach turystycznych. No, ta dyrektywa, pozasądowe rozwiązywanie sporów konsumenckich dotyczy sporu konsumenckiego. No, co to jest ten spór konsumencki? Tutaj oczywiście możemy znaleźć definicję tego terminu w ustawie o pozasądowym rozwiązywaniu sporów konsumenckich, czyli taki spór między konsumentem a przedsiębiorcą, ale ten spór wynika z zawartej umowy o, w tym przypadku umowy z konsumentem, w przypadku turystyki to jest umowy o udział w imprezie turystycznej. Tutaj pozwoliłam sobie na przytoczenie Państwu treści tego artykułu 42 punkt 4 ustęp 5 ustawy o imprezach turystycznych. Otóż, jak Państwo widzicie, ten artykuł nakłada na podmioty, które taką umowę zawierają, obowiązek dostarczenia konsumentowi informacji o tych wewnętrznych procedurach rozstrzygania, ale dalej również o tych pozasądowych możliwościach rozstrzygania sporów konsumenckich. No to pojawia nam się Z tego artykułu wynika, że ten organizator ma obowiązek dostarczenia konsumentowi informacji po pierwsze o tych wewnętrznych procedurach, ale także o metodach pozasądowego rozwiązywania sporów konsumenckich. No co to są te metody pozasądowego rozwiązywania sporów konsumenckich? I tu musimy ponownie wrócić do ustawy o pozasądowym rozwiązywaniu sporów konsumenckich, która wyraźnie określa, jakie są to metody i określa cel tego postępowania. Jak Państwo widzicie, tym celem jest rozwiązanie sporu konsumenckiego prowadzone zgodnie z zasadami określonymi w ustawie i to rozwiązanie polega na tym, że na umożliwieniu zbliżenia stanowiska stron w celu rozwiązania sporu przez same strony, przedstawienia stronom propozycji rozwiązania sporu i wreszcie rozstrzygnięcia sporu. Czyli tutaj mamy w tych dwóch pierwszych przypadkach rozwiązanie, w trzecim przypadku rozstrzygnięcie sporu i narzucenie stronom rozwiązania. Czyli generalnie jeśli chodzi o pierwszą metodę, to jest rozwiązanie sporu przez mediację. Jeśli chodzi o drugą metodę, czyli zaproponowania stronom rozwiązania, to jest koncyliacja. I wreszcie trzecia metoda, gdzie wydaje się rozstrzygnięcie, czyli arbitraż. No, mediacja, najprościej rzecz ujmując, jest to taki sposób, kiedy strony same przy obecności osoby trzeciej, tego mediatora, starają się znaleźć rozwiązanie sporu. Druga metoda to jest koncyliacja. Tu jest o tyle inna sytuacja, że to ten koncyliator proponuje stronom, jak ten spór można byłoby rozwiązać i wreszcie arbitraż, czyli może za chwilę o arbitrażu, ale jeśli chodzi o mediację, no to tak, co może być efektem? Uda im się albo im się nie uda. Jak im się uda, to zawierają ugodę. No i jaka jest ważność tej ugody dla stron? Oczywiście dopiero po zatwierdzeniu przez sąd taka ugoda ma moc prawną i staje się tytułem wykonawczym. Koncyliacja, tak jak już mówiłam, tutaj Ta trzecia osoba to koncyliator, analizuje te wszystkie dokumenty i na ich podstawie proponuje stronom rozwiązanie. No, co mogą strony? No, mogą przyjąć to rozwiązanie, jeśli ono ich satysfakcjonuje i w efekcie zawrzeć ugodę. Mogą odrzucić. Mogą starać się zmienić treść tego rozwiązania, dostosować go do własnych potrzeb. No i wreszcie, co z punktu widzenia koncyliatora jest najlepszym rozwiązaniem, przyjąć to zaproponowane rozwiązanie. No i wreszcie mamy arbitraż. W przypadku arbitrażu mamy do czynienia już z rozstrzygnięciem. To są tak zwane sądy polubowne i właśnie ich wyroki no, jednak są wiążące dla stron, ale zanim o tym wiążącym znaczeniu tych wyroków, to jeszcze chwila o samych metodach, o różnicach między tymi poszczególnymi metodami pozasądowego rozwiązywania sporów konsumenckich. Jak Państwo widzicie, te różnice dotyczą dwóch kwestii. Pierwsza to jest rola tej osoby trzeciej, która stara się doprowadzić do ugody, czyli mediatora, koncyliatora albo sądu arbitrażowego, arbitra. No i efekt, rezultat końcowego rozstrzygnięcia. Mediator po prostu pomaga stronom w dojściu do wspólnego, dobrowolnego rozwiązania. Mediator nie proponuje rozwiązania. Nie powinien się opowiadać i mówić, ta strona ma rację, a tej racji nie ma. Natomiast jeśli chodzi o koncyliatora, to on już na podstawie tego dokumentów, które uzyskał, proponuje stronom rozwiązanie. No i w arbitrażu tutaj wydaje się wiążący dla stron wyrok, który oczywiście po zatwierdzeniu jest również tytułem wykonawczym. Kto prowadzi koncyliację i mediację w sprawach turystyki? No, proszę Państwa, przede wszystkim to jest wyraźnie określone przez przepisy i w tym przypadku jest to inspekcja handlowa. W szczególności to są wojewódzcy inspektorzy handlowi, którzy Są tak zwanym podmiotem uprawnionym. Kto to jest podmiot uprawniony? To jest taki podmiot, który spełnia wymogi określone w przepisach, bezstronności i tak dalej, który jest wpisany do specjalnego rejestru prowadzonego przez prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów i jak już wspomniałam wcześniej, w przypadku turystyki tym podmiotem uprawnionym jest Inspekcja Handlowa, a w szczególności wojewódzcy inspektorzy handlowi. Co trzeba zrobić, żeby wszcząć takie postępowanie w sprawie pozasądowego rozwiązania sporu konsumenckiego? Warunek wstępny jest taki, że jest to w ogóle możliwe, jeśli strony wcześniej podjęły próbę rozwiązania tej sprawy, czyli konsument wniósł reklamację, organizator rozpatrzył tą reklamację i albo odrzucił ją, albo tylko częściowo się do niej zastosował, albo w całości ją przyjął. Czyli pierwszy warunek to jest podjęcie próby nawiązania kontaktu z drugą stroną w celu właśnie rozwiązania. No, jeśli się okaże, że przyjął, zaakceptował, no to wszystko w porządku, sprawa się kończy. Natomiast jeśli odrzucił albo tylko w części uwzględnił roszczenia konsumenta, no w takiej sytuacji można złożyć wniosek o wszczęcie procedury pozasądowego rozwiązania sporu konsumenckiego do wojewódzkiego inspektora inspekcji handlowej, do którego jest ich co najmniej 16, a więc do takiego właściwego ze względu na miejsce wykonywania działalności przez organizatora turystyki. Co w tym wniosku powinno być, to jest wyraźnie określone w przepisach i najprościej rzecz ujmując, najlepiej skorzystać z wzoru tego wniosku, który jest na stronie Wojewódzkiej Inspekcji Handlowej. Do wniosku oczywiście dołącza się opis okoliczności, znaczy we wniosku na pewno trzeba wskazać żądanie, ale też wskazać, o co się ubiegamy, czy o mediację, czy o koncyliację. No i oczywiście wniosek musi być podpisany. We wniosku należy opisać okoliczności, czyli że została zawarta umowa, informacje na temat dotychczasowego postępowania, czyli złożono reklamację. No i co zrobił ten organizator turystyki? Odrzucił albo tylko w części uwzględnił. Kto prowadzi takie postępowanie? Oczywiście prowadzi pracownik inspekcji upoważniony pisemnie przez właśnie tego wojewódzkiego inspektora. Bardziej rygorystyczne rozwiązanie jest wtedy, kiedy strony decydują się na sądy polubowne. I tutaj chciałabym Państwu powiedzieć, że skoncentruję się tylko na tych polubownych sądach konsumenckich, które działają przy inspekcji handlowej. I tutaj oczywiście kto wchodzi w skład tego sądu polubownego? No oczywiście na pewno przewodniczący, on właśnie kieruje tym sądem polubownym i arbitrzy. Ważne jest, że tych arbitrów wybiera się spośród wskazanych przez jednostki pozarządowe osób reprezentujących z jednej strony konsumenta, a z drugiej strony przedsiębiorcę, więc jest tu jakby zapewnienie równowagi, że i jedna racje i jednej, i drugiej strony są należycie ocenione. No to wszczęcie postępowania, tak jak w przypadku tych wcześniejszych mediacji i koncyliacji, tutaj warunkiem wstępnym jest odrzucenie przez przedsiębiorcę reklamacji, czyli wcześniej podjęto próbę poprzez złożenie reklamacji, reklamacja została odrzucona lub uwzględniona tylko w części. Co jest ważne, w tym wypadku wymaga się tak zwanego zapisu na sąd polubowny, czyli prościej rzecz ujmując jest to umowa o poddanie rozstrzygnięcia sporu przez sąd polubowny i oczywiście tu znowu mamy złożenie wniosku i dołączyć do tego wniosku należy komplet dokumentów. Co się dalej dzieje, jak wpływa to do inspekcji handlowej, do sądu polubownego. Wstępnie dokonuje się oceny przez przewodniczącego, ponieważ przepisy określają, kiedy sąd polubowny może odrzucić ten wniosek. No, bada się, czy jest właściwy miejscowo i rzeczowo, bo oczywiście nie wszystkie sprawy sporne między konsumentami a przedsiębiorcami rozpatrywane są przez te konsumenckie sądy polubowne, ale oczywiście jeśli chodzi o turystykę, to jak najbardziej. Jeśli uzna, że rzeczywiście sprawa powinna być rozpatrywana, wtedy powołuje się skład orzekających, czyli arbiter, Jako przewodniczący, dwóch arbitrów wyznaczonych przez stronę, tak jak już mówiłam, jeden musi reprezentować konsumentów, drugi musi reprezentować przedsiębiorców. No oczywiście rozprawa jest jawna, strony zgłaszają wnioski, żądania, no i następnie przeprowadza się postępowanie dowodowe. Z rozprawy sporządza się protokół przedstawiający właśnie cały tok postępowania i wynik postępowania. Następuje zamknięcie rozprawy i wydanie wyroku. I ten wyrok, jak Państwo widzicie, jest wiążący dla stron. Tutaj nie ma procedury odwoławczej, nie ma procedury odwoławczej do wyższej instancji, natomiast no, istnieje możliwość zaskarżenia tego wyroku, no i wtedy on może trafić do, o, już wnioski, dobrze. Proszę Państwa, jakie to ma w ogóle znaczenie dla organizatorów turystyki? Bo tak naprawdę te pozasądowe procedury rozwiązywania i rozstrzygania sporów dotyczą organizatorów turystyki. Żeby w ogóle było to możliwe, to strony muszą wyrazić zgodę. To znaczy zgodę musi wyrazić w szczególności organizator turystyki. Jeśli nie wyrazi zgody, to nikt go do tego nie zmusi i konsumentowi pozostaje tylko droga sądowa. No jeśli wyrazi zgodę i toczy się mediacja albo koncyliacja, to w każdym momencie może od tego odstąpić. No, trochę więcej czy mniej swobody ma w przypadku arbitrażu, bo wcześniej zawarł umowę, klauzula arbitrażowa, czyli rodzaj umowy, zgodził się na to, a więc powinien być konsekwentny. Czy przedsiębiorcy chętnie akceptują taki sposób rozwiązania sporu i czy to ma dla nich jakieś znaczenie? Ja myślę, że w okresie, kiedy walka o konsumenta jest taka dosyć zacięta i wydaje się ogromne środki na promocję, na reklamę, warto się zastanowić, czy warto stracić tego konsumenta. Jeśli jego potrzeby zostaną spełnione, to można mieć nadzieję, że nie tylko wróci, ale będzie opowiadał o tym przedsiębiorcy pozytywne opinie w stosunku do innych.
Jakie są negatywne? No może jeszcze warto dodać, że to postępowanie pozasądowe jest darmowe, a więc nie pociąga za sobą jakichś dodatkowych kosztów. Zatem przed podjęciem decyzji o braku zgody ten przedsiębiorca powinien się zastanowić nad korzyściami i wadami. To wszystko, co chciałam Państwu przedstawić. Dziękuję za uwagę.